O, to mamusia. A tu idziemy powolutku. Cześć. Idziemy, idziemy. O, a tu psiarnia. Zobaczcie, jak latają. Jej wam się chce? Tak? Już idę do was, kochane pieski, idę. Jej będę wam dawał. Jeść. Tak. Jakie ładne. <laughs> O, jakie latające holendry. Hał, hał. Jakie wyjście im zrobiłem, żeby sobie wyszli na dwór. A ten jest ładny. Jakie krasy. O. <laughs> Już wam daję jeść, dzieci moje kochane. Już. Jeść muszę dać. Będziecie mogli oglądać. Ja będę im jej dał. O! Ej, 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 chodźcie. Ile ich jest? O! Mam taką miskę. O! Ale jedzenie. Ale dzieci, uważajcie. Jeszcze gorące nie wolno. A, nie wolno. Aha. No właśnie, macie fajnie jęzory szerokie. A, uważać. A? Aha. Muszę się nauczyć, że to gorące. No. A? <laughs> Jak chleb. A? No. Gorące. Musicie się nauczyć. Tu. O. Gdzie im jeszcze damy? Tu. A, tam mają miskę. O, to tutaj. Czekajcie, dzieci. A, tu. Tak. Ha, ha, ha. Ma jedzenia w bród. Dam im tyle, że ho, ho, ho. Ha, mają jedzenia, jedzenia. O. No, uczcie się. A? Dobre, dobre, tak? A. Specjalnie nalałem gorącego, żeby się nauczyli. Że gorące się nie je. A, a, a. <laughs> What? Łazić. No, jaki pryszczyk. Jaki ładny. Ten. Kolorowy. Czarny. No idź, idź, idź. Idź. Tu różne są pieski. Takie, takie. Tam ile ich jeszcze o jest. Przy matce. Czarne, brązowe. <laughs> Leżą na niebo i ciepło. Bardzo psy muszą się nauczyć zimna. O.